Dzień dobry, dzień dobry kochane. Wskakuję do Was tak szybciuteńko tutaj, żeby Wam przypomnieć, że dzisiaj jest moje szkolenie Diagnostyka emocjonalna niepłodności o godzinie dziewiętnastej. Jeszcze możecie się zapisać. Za chwilkę podeślę Wam tutaj link, przez który możecie dołączyć. Dlaczego to szkolenie jest takie ważne? Bardzo często widzę wśród Was, osób obserwujących mnie, że stoicie w swojej niepłodności. Robicie wiele rzeczy, ale dalej stoicie, dalej to się nie wydarza. Różne procedury, leki, in vitro, dieta, suplementacja i dalej to się nie wydarza. Zawsze wtedy popatrzeć trzeba na emocje, na to, co jest w głowie, yy, czyli nasze lęki, konflikty wewnętrzne, punkty widzenia, przekonania oraz traumatyczne wydarzenia, których doświadczałyśmy, czy doświadczaliśmy, bo również mężczyzn to dotyczy i należy to uwolnić z przestrzeni pamięci komórkowej, bo to ciało pamięta wszystkie straty, czyli poronienia, łyżeczkowania, zabiegi, które były dla nas trudne. To nie tylko to. My często tego nie widzimy, ale bardzo dużo programów niesiemy w sobie z naszego rodu. Czyli coś, co jest zupełnie niewidoczne. Być może wiemy, że coś tam w tym rodzie u babci, prababci się wydarzyło, ale jakby nie wiążemy tego w ogóle z tym, co się dzieje w teraźniejszości, czyli z tym naszym problemem, że nie możemy zajść w ciążę. W pierwszej kolejności tak naprawdę, kiedy mamy tą trudność i ta trudność się przedłuża mimo jakiegoś leczenia wdrożonego, no to tam zawsze jest jakiś program. Mówię zawsze z pełną odpowiedzialnością, bo jeżeli my robimy różne rzeczy i dalej to się nie wydarza, no to emocje tutaj odgrywają kluczową rolę wtedy. Tak, jeżeli mamy stabilne hormony i tak dalej. Nawet jeżeli mamy różne choroby, bo jakby choroby są następstwem tego, co się działo, czasami następstwem programów, które niesiemy, czy różnych konfliktów wewnętrznych, lęków i tak dalej, bo tutaj jest bardzo szeroko na to trzeba popatrzeć. I teraz, <clears throat> co będziemy robić na tym szkoleniu? Dlaczego ono jest takie wyjątkowe? Po pierwsze, będziemy rozpoznawać to, co jest na pierwszy rzut oka niewidoczne i sama tak naprawdę nie jesteś w stanie ani rozpoznać tego u siebie, ani rozpoznać tego u partnera. Więc tutaj ja będę Waszą przewodniczką, która pomoże Wam rozpoznać te programy, które są niesione gdzieś z przeszłości i mają naprawdę realny wpływ na to, co się dzieje tu i teraz. Czasami jest tak, że w rodzie my zostajemy, że tak powiem, wybrani <laughs> na to, żeby po prostu pewien program zauważyć, albo kogoś z rodu zauważyć, który miał bardzo silne emocje, chociażby związane ze stratą dziecka. My mamy to za zadanie no po prostu zauważyć, uszanować, przyjąć i uwolnić, żeby nie było to przekazywane na następne pokolenie naszego dziecka. Zawsze Wam to powtarzam, żebyście poczynali nowe życie z taką pełną świadomością i odpowiedzialnością, że to, co jest nieprzepracowane w rodzie albo przez Was, albo przez innych i na Was się akurat tutaj zatrzymało, no to uratujcie swoje dzieci przed tym po prostu, żeby nie musiały tego dźwigać i żeby to one nie musiały tego przepracowywać, bo kiedy my tego nie zrobimy, czasami, no czasami ciało nas przepuści, ale ten program może zaistnieć po prostu gdzieś dalej, w kolejnych pokoleniach, więc weźmy to na klatę, <laughs> jak ja to mówię, i zmierzmy się z tym. Jestem po to ja, żebyście się czuli bezpiecznie w tej przestrzeni, którą mojego serca, którą będę dzisiaj tworzyła, i tej takiej czystej, bezwarunkowej miłości, która sprzyja uwolnieniu, która współpracuje z naszą nadświadomością, z naszym ciałem i z tym wszystkim, co do nas płynie. Ja nawet teraz to czuję, kiedy, kiedy to mówię, że to jest ważne i to jest ta przestrzeń, którą ja dzisiaj będę tworzyła, żeby zobaczyć, co chce być zobaczone. <clears throat> I dopiero, <clears throat> no właśnie, takie czasami trudne, że stoi w gardle, to są często tajemnice rodowe, niekoniecznie wasze, ale po prostu innych członków waszego rodu, babci, wujków, dziadków i tak dalej, które nigdy nie były zauważone przez ród, gdzieś zamiecione pod dywan, no i teraz przejawiają się, zatrzymują was w nadziei, że po prostu wy to uwolnicie. Więc z jednej strony ja zawsze mówię, żeby poczuć taką misję też do swojego rodu, bo ród daje nam bardzo dużo, to jest zasób niezwykły dla nas i dla kolejnych pokoleń. My kiedyś też będziemy dla swoich dzieci czy ich dzieci zasobem, mimo że niesiemy trudne rzeczy, bo właśnie w tych trudnych rzeczach jest też zasób, ale poczujmy się też w, jakby w rodzie no po prostu takimi, że tak użyję tego słowa, uzdrowicielami, to znaczy takimi osobami, które po prostu puszczą tą energię dalej. Ja Wam powiem na swoim przykładzie, ja miałam też taką misję, mam taką misję w swoim rodzie, dlatego że w moim rodzie było bardzo dużo śmierci dzieci i dlatego ja się zajmuję niepłodnością, żeby wyrównać ten deficyt. Czyli te dzieci, które umarły w wojnach i w różnych okolicznościach, ich było bardzo dużo, jak zgłębiałam moją historię rodu i <clears throat> moja dusza przyjęła po prostu takie wyzwanie na siebie, no po prostu wyrównanie tego deficytu, dlatego u mnie dzieci tak szybko przychodzą na świat, u moich pacjentek i par, no bo po prostu to jest moja misja, wyrównania też tego deficytu. W innych rodach też, to nie tylko, że z, jakby z mojego, no bo wiadomo, że osoby są mi obce, ale jakby tutaj nie ma to znaczenia. Więc będziemy dzisiaj przyglądać się temu, co jest nieodkryte, czego nie widzicie i gwarantuję Wam, że poczujecie to w swoich emocjach, w swoim ciele, we łzach i w dreszczach, które będą przechodzić przez Wasze ciało. I kiedy to sobie odkryjemy, kiedy to zobaczymy na linii czasu, kiedy sobie pewne rzeczy uzmysłowimy, to już zaczyna się proces uzdrawiania. I to jest dla mnie też niesamowite, bo to jest uzdrawianie przez uświadamianie. Już zaczyna puszczać ten program bądź konflikt jakiś, jaki mamy. I dodatkowo w drugiej części szkolenia będę Wam pokazywała techniki kwantowe, które są szybkie takie do tego, by uwalniać, rozpuszczać te programy. Będę Was uczyła wchodzenia w koherencję serca, czyli w tą przestrzeń serca, z której wszystko jest możliwe. I to z tej przestrzeni, nie z przestrzeni głowy, będziemy działać cuda i uzdrawiać nasz ród i nas samych, bo Wy często robicie coś, jakieś medytacje, relaksacje, coś, coś robicie w, te, w tej, jakby w tej kwestii, żeby uwolnić, ale jeżeli to idzie cały czas z umysłu, jakby umysł jest podłączony, to niestety on będzie bardziej sabotował niż nas wspierał. Natomiast jak my się połączymy z przestrzenią serca, tu jest moc, tu jest po prostu energia do rozpuszczenia wszystkiego. I nie każdy to potrafi, bo jeżeli kobiety są w głowie, to nie potrafią w ogóle nawiązać relacji ze swoim ciałem. Więc tego Was będę dzisiaj uczyć, bo to jest podstawa w ogóle do uzdrawiania swojego ciała na poziomie i emocji, i fizyczności, i dążenia do zdrowia. No oczywiście, jeżeli zdrowie, to również z lekkością poczęcie. Zapraszam też panów na to szkolenie, bo będę mówiła też o tych aspektach, albo wy jak będziecie, to skrzętnie będziecie <laughs> tutaj notować, <clears throat> ale fajnie jakby panowie byli, aczkolwiek nie wiem, czy wytrzymają trzy godziny. <laughs> Czasami tak. Będę mówiła o tych aspektach też męskiej niepłodności, czyli słabe nasienie, zerowe nasienie, brak plemników, brak zdrowych plemników, czy żylaki powrózka. Co tutaj się dzieje również w tym męskim, że mężczyzna no po prostu ma tak obniżoną swoją płodność, bo to również płynie z rodu bardzo często i też to będziemy rozpracowywać. No i mówię, fajnie, jeżeli będzie mężczyzna, bo on będzie mógł to poczuć sam. Więc No to jest też takie istotne. Kochane, możecie się jeszcze zapisać, możecie do mnie napisać, wtedy Was jeszcze dołączę do szkolenia na agnieszka małpa miesiączka bez bólu kropka p l albo zaraz przez ten link, który tutaj wrzucę w komentarzu do tego nagrania, bezpośrednio już do zapisania. Korzystajcie. Trzy godziny naprawdę dużej wiedzy, ale też doświadczenia i będziemy już uwalniać to, co chce być dzisiaj zobaczone, bo czasami niesiecie bardzo dużo konfliktów, bardzo dużo rzeczy i swoich tego, i tych, co z rodu. <clears throat> Więc będziemy, jeżeli będzie taka osoba, to będziemy wybierać to, co jest dzisiaj istotne, co wybrzmiewa dzisiaj, uwalniać, <clears throat> a przez te narzędzia, które Wam po tym szkoleniu dostaniecie ode mnie, będziecie też mogli robić to sami. Więc kochani, ja zmykam, bo się przygotowuję na dziewiętnastą dla Was. No i cóż, czekam na Was w przestrzeni serca. Ściskam Was mocniuteńko.